Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego Skorpiona na tydzień od dziewiątego do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. To jest czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Kochani, od dzisiaj postanowiłam zrobić coś nowego. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba. W tygodniowych czytaniach, jeśli w danym tygodniu mamy nów albo pełnię, to z pomocą kart księżycowych będę odczytywała tę energię pełni czy nowiu, jak na nas wpływa kolektywnie, a potem jeszcze wyciągnę dla Ciebie kartę Skorpionie, żeby zobaczyć, jak ta energia w tym tygodniu wpływa na Skorpiona, więc ciekawie, a potem będzie jeszcze rozkład na temat tego, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. Warto zostać do końca. Dobrze. W tym tygodniu właśnie, piętnastego grudnia, mamy pełnię. W czasie pełni emocje są bardzo intensywne. Ty jako, jako znak wody też mocno je odczuwasz. Skorpion to jest bardzo głęboko czujący znak, choć może to ukrywać przed innymi. I tutaj w czasie pełni uwaga na emocje, weź głęboki wdech, zanim kogoś ukujesz, <laughs> bo skorpion ma taki kujący ogon, prawda? Yy, Może czasem kuć. Zazwyczaj jeśli się boi. Nie wiem, dlaczego to słyszę, ktoś próbuje to us-, potrzebuje to usłyszy, usłyszeć. W czasie pełni wszelkie sprawy się domykają, manifestacje materializują, jeśli dobrze utrzymywaliśmy energię. I wiele spraw też wychodzi na jaw, spraw czy informacji. Emocje też wychodzą na wierzch, więc tutaj mamy takie energie w tym tygodniu. Ten tydzień wieńczymy pełnią, bo ona jest w niedzielę, więc tutaj cały tydzień może być kulminacja do niedzieli. Jest to pełnia w Bliźniętach, czyli znak powietrza. To y, też może sugerować, że nasze myśli będą ganiać szybciej niż zwykle. Y, Ta pełnia mówi o tym, że odpowiedzi, informacje, których potrzebujesz, idą do ciebie. Wiele osób dowie się czegoś ważnego poprzez rozmowę z kimś, bo bliźnięta to znak komunikacji. I to jest ciekawe, że bliźnięta są zawiadowane przez planetę Merkury. A tego samego dnia, co pełnia, piętnastego grudnia, kończy się właśnie retrogradacja Merkurego. Więc kończymy z przytupem, kończymy pełnią tą retrogradację, wszystkie nasze przemyślenia, refleksje, obmyślone strategie nabierają kształtu, integrują się w nas. Też dowiadujemy się wiele a propos tego, Co potrzebujemy odpuścić, czego się oczyścić, mm, zwłaszcza jeśli chodzi o sposób komunikacji, czy jakieś współpracę. No, bo czas od pełni do nowiu to jest jednak czas oczyszczania, więc z tym rozpoczynaniem nowych rzeczy warto poczekać. Niech ten Merkury też porządnie <laughs> wyjdzie z tej retrogradacji, bo mamy jeszcze potem tak zwany okres cienia, planeta jeszcze ma spowolnioną tak zwaną energię. A teraz zobaczmy, jak ta pełnia wpłynie na Skorpiona. O, szybko poszło. Hmm. Energia zyskuje na momentum, czyli właśnie tutaj w tobie buduje się jakaś energia do zmiany. I będzie taki dylemat w, w tobie, w środku, między tym, żeby coś już zacząć robić od razu w tym tygodniu, a między tym, żeby właśnie intuicyjnie wyczekać na odpowiedni moment. No tutaj myślę, że ten odpowiedni moment, tak czuję z tej energii karty, będzie dla Ciebie po nowiu, bo tutaj mamy rosnący księżyc. E, więc nów jest trzydziestego grudnia. Mm, więc tak, tutaj poczekaj, niech Cię nie korci, wszystko dobrze przemyśl, obgadaj, dowiedz się jak najwięcej. Jak energia zyska momentum, po nowiu będzie rosnąć, to wtedy najlepiej zacząć działać. Tu jest takie ostrzeżenie dla Ciebie w tym tygodniu, żeby się nie wyrywać, żeby też nie gadać za dużo niepotrzebnie, w sensie zostaw niektóre sprawy dla siebie. Tutaj z tymi bliźniętami. Jeszcze wszystkiego wszystkim nie mów, poczekaj na odpowiedni moment. E, także tutaj takie wskazówki. Za chwilkę zobaczymy, co jeszcze idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście, że mnie wspieracie, to jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. Tam znajdziesz też mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną, zamówić prognozę astrologiczną na nowy rok albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. A teraz, co idzie w stronę Skorpiona w tym tygodniu, co potrzebujesz uh, wiedzieć? <laughs> Karty tutaj u Skorpiona mocno fruwają. Mhm, tak.
O, ważny tydzień. Zielona karta jest, one są mocniejsze energetycznie, nadają ton czytaniu, ale najpierw chcę zacząć od tej karty, która się odwróciła. Spokój i harmonia. No właśnie, spokojnie słyszę, na wszystko jest odpowiedni czas z tą harmonią. Od tej pełni do tego następnego nowiu uspokój swoją energię, oczyść się ze wszystkiego, co właśnie sprawia, że się stresujesz, że nie ma tego spokoju w tobie. Już możesz zacząć w tym tygodniu. To nie, nie czekaj na pełnię. I, y, tutaj y, Wszechświat y, <laughs> daje ci wskazówkę. Medytuj, uspokajaj się. Y, dostrajaj się do tej energii spokoju i harmonii. Właśnie to jest najlepsze określenie. Tutaj dowiesz się, jak dostrajać się do energii spokoju i harmonii i to cię będzie niosło dalej. Ale w tym tygodniu dowiesz się, jak to robić, poczujesz, jak to zrobić. Wielu z Was też dowie się od kogoś poprzez rozmowę, czy, czy słuchanie czegoś przez internet, bo tutaj komunikacja internetowa też jest przy bliźniętach, więc to na różne sposoby. Dobrze, zobaczmy, co więcej tutaj dla Was. Skorpionie, tutaj zacznę dalej od tej energii spokoju, harmonii, do której się uczysz dostrajać. Ona doprowadzi cię długofalowo w przyszłości do energii bogactwa, obfitości. Też będzie spokój, harmonia. Jak będziesz myśleć o pieniądzach, będzie bezpiecznie, bo to jest karta zielona. Więc tutaj też dowiadujesz się, co możesz zrobić, by tak się czuć spokojniej, jeśli chodzi o te tematy. Te, to poczucie harmonii, spokoju, zaufania do wszechświata przyniesie Ci też dużo powodzenia, szczęścia, jakichś dobrych okazji, jeśli chodzi o finanse. Więc to jest bardzo ważne, żeby nauczyć się tego w tym tygodniu, jak się dostrajać do tej energii spokoju i harmonii. Wszechświat też Ci mówi, żeby się tak nie spinać, potrzebujesz wyjść, bawić się, też porozmawiać z ludźmi na takiej stopie bardziej przyjacielskiej, z tymi bliźniętami. Właśnie wtedy dowiesz się czegoś cennego, bardziej niż w takich poważnych, napiętych rozmowach. Też słyszę tutaj taką historię. I teraz mamy przekaz, on jest bardzo duży i większość tego przekazu jest tylko po to, żebyś mógł, mogła rozpoznać osobę, o której mówię, bo tutaj jako, że kończymy retrogradację, To w tym tygodniu jeszcze będzie dla wielu z Was ostatnia lekcja, ostatnie spotkanie z jakąś osobą z przeszłości. Ono nie musi być fizyczne, może być internetowe albo dla niektórych to nawet nie będzie spotkanie z tą osobą, tylko spotkanie z tą energią. Że ktoś, tak, pełnia w bliźniętach, powie Ci coś o tej osobie, co dopełni sprawę, zamknie ją w Tobie, poczujesz harmonię, spokój, niektórzy poczucie sprawiedliwości, jeżeli zostaliście skrzywdzeni przez tę osobę albo te osoby, bo może ich być więcej, czytanie kolektywne. Ale tutaj mamy na pewno ponowne spotkanie z kimś o ciemnej energii, bo mamy kartę ciemnej kobiety. I tutaj ja czuję, że chodzi o energię. Ktoś, kto tutaj narobił niefajnie w Twoim życiu, w Twoich finansach, dla wielu z Was, też zmącił Twój spokój dla innych, albo jedno i drugie. Tutaj ta osoba sprawiła Ci dużo smutku, bólu, też jakichś trudności. Trzeba było poprosić o pomoc, żeby wyjść z tej sytuacji, czy w sposób psychiczny, czy nawet jakaś pomoc prawna dla niektórych mogła tutaj być potrzebna. No z tą osobą było wiele nieporozumień. O, gdzie jest ta karta? Tutaj, tak. <laughs> Wiele nieporozumień. Jakiś mur między wami powstał. Ale to też słyszę, że ta osoba to spowodowała swoją chciwością dla niektórych, albo, bo jest ta karta bogactwa, albo tym, że tobie się powodzi, a jej nie i tutaj coś chciała ta osoba ugrać. Skąd to wiem? No bo tutaj mamy tak, kartę uszknięć finansowych, więc ktoś chciał na tobie skorzystać finansowo, albo cię oszukać finansowo, albo zarobić na tobie w jakiś sposób z ciebie korzystając. Tutaj czytanie kolektywne, tak? Ta osoba była ci dość bliska, była bliska dla wielu z was, czy bliski współpracownik, czy to ktoś był znajomy i potem doszło do współpracy, bo jest karta, która mówi o tym, że zawiódł cię przyjaciel lub kochanek. Dostosuj do siebie, czytanie kolektywne. Ale w tej sytuacji wszechświat zawsze cię chronił. O tym mówi ta karta, więc jeśli jeszcze ta sytuacja w jakiś sposób się toczy, to masz zapewnienie od wszechświata, że jesteś chroniony, chroniona. Wszechświat zawsze się tobą zaopiekuje w trudnej sytuacji. Tutaj też wielu z Was czuło to wsparcie od wszechświata. Ono może nie było namacalne, ale pozwalało Wam to iść dalej i jakby planować w czasach niepewnej przyszłości, planować coś, jakieś rozwiązania, chociaż nie wszystko było jasne, ale wszechświat Cię prowadził.
I nadal Cię będzie prowadzić. Tutaj nadchodzą zmiany na lepsze w tej sytuacji. I tak, tak jak mówiłam, albo spotykasz się z tą osobą w jakiś sposób i ona chce naprawić te krzywdy, naprawić to, co zrobiła, przeprosić, dogadać się. Albo dowiadujesz się od kogoś, jeżeli już nie chcesz mieć kontaktu, ta osoba nie wraca. Niektórzy dowiedzą się od kogoś, że doszło do jakiejś sprawiedliwości karmicznej na tej osobie. Ten ktoś zagmatwał się w swoje własne sieci i przegrał w swojej własnej grze, <laughs> słyszę takie słowa, więc to też taka możliwość jest. No, niektó- niektóre z tych osób do, do, doszły, doznały transformacji, mają refleksję, chcą się dogadać, pogodzić, ale niektóre nie. Tutaj czytanie kolektywne. I to właśnie, że zamyka się dla Ciebie ta sprawa, czy rozmową, czy wyjaśnieniem, czy przeprosinami, czy po prostu tym, że się dowiadujesz, że karma wraca do kogoś i to daje Ci spokój i harmonię i poczucie sprawiedliwości, to właśnie zmienia Twoją energię. I w tym tygodniu dostaniesz jakiś dar. To może być jakiś prezent, zadośćuczynienie od tej osoby, która tutaj narobiła trudności, a to może być po prostu dar od losu jakiś w postaci tej wiadomości, że coś sprawiedliwego się wydarzyło. Tutaj też y, może być zasądzone coś dla Ciebie, y, jeżeli y, to jest jakaś sprawa sądowa, administracyjna, też coś może być zasądzonego y, dla Ciebie, jakieś, no mówię, cały czas słyszę, zadośćuczynienie, naprawa tego, co się stało. Tutaj jest karta Wielkiej Fortuny, więc coś dobrego z tego dla Ciebie wyniknie. A jeśli, no jeżeli to nie będzie namacalne, tak jak coś zasądzonego czy dar, to, to i tak dla wszystkich jest zmiana energii na taką dobrą energię płynącą w obfitości, w spokoju. I tutaj nadchodzi ta zmiana na lepsze, więc w jakikolwiek sposób ta sytuacja zostaje rozwiązana dla Ciebie, to zmienia się Twoja energia i ona zaczyna rosnąć, zyskiwać na momentum, ale wedle faz księżyca. Jeszcze tutaj energetycznie warto się oczyszczać z tej energii, z tej sytuacji, bo dla wielu z Was to było bardzo długo, to było trudne, to była trudna lekcja, trudna osoba albo trudne osoby, ale teraz już nadchodzi czas harmonii i spokoju, głębokiego oddechu, dla niektórych dogadania się, dla innych dowiedzenia się o sprawiedliwości karmicznej, więc uff, Skorpionie, dobre zmiany się inicjują w Twojej energii.
Widać, że dzięki temu w Twoją stronę w najbliższej przyszłości, może nie w tym tygodniu, ale już niedaleko, y, będą y, iść dobre rzeczy, jakieś prezenty, dobra fortuna. Jeśli chcesz wiedzieć, co dobrego idzie w Twoją stronę, to zobacz moje czytanie Wybierz kartę, które pojawia się na ekranie. Na ekranie jest też Twoje czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Żeby przejść do jednego z filmów, kliknij miniaturę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.